Dzisiaj będę kupował Oli wszystko, co ugotuję. W tym momencie widzicie składniki na pierwsze danie i zapraszam cię, Olciu.
Dzień dobry.
Teraz tak, zasady są proste. Masz nielimitowaną ilość czasu, jest nielimitowany budżet. <laughs>
To ja już zmieniam totalnie koncepcję, co ja chcę.
Okej, ale jest jedna bardzo ważna rzecz. To danie musi być zjadliwe. Wiadomo, nie musi być to jakaś wykwintna rzecz, ale może to posmakować i to zjeść, nie? Dzisiaj będziesz gotować łącznie trzy rzeczy, no i to jest pierwsza z nich.
Dobra.
Ola zaczyna gotować, wy w tym czasie zejdźcie na dół subskrybować kanał. Przypominam, że filmy są w środę i w niedzielę o czternastej. Warto subskrybować, żeby żaden content was nie omijał. A tutaj w tle już nam się naleśnik robi.
Ja zawsze robię naleśniki w Thermomixie, a teraz po prostu robię sobie z głowy. Po prostu robię jakikolwiek przepis.
Tak o.
Gdzie tyle dodatków, że w ogóle nie będzie czuć smaku tego naleśnika.
No jestem ciekaw, bo tu na przykład kupiłem barwniki. Czy one są smakowe? Czy to są takie zwykłe? One ten?
Nie, chyba zwykłe. Nie ma smaku.
Pierwszy składnik syrop glukozowy. Także może być tak, że one też są słodkie.
No jest słodkie, no.
No także ja w sumie w tym filmie głównie stoję i patrzę i komentuję.
I kupujesz.
I kupuję. <laughs> Tak.
Haha.
I masz już jakiś zamysł na pierwszą rzecz?
No, ja będę kochana w pierwszej rzeczy. W następnych już może nie. Chcesz wyciągnąć mikser?
Gdzie?
No tam, tam, tam. Tak.
Wiedziałem.
A może nie? Co, podłoga się zatrzęsła. Weź mnie podnieś, ja znajdę.
Długo jeszcze?
Mam!
Masz?
Mam!
Dobrze.
Ja jestem tak ciężka, czy ty jesteś tak słaby?
Myślę, że te dwie rzeczy się łączą trochę i dlatego doszło do mojego zmęczenia. Dobra, rób te, rób te naleśniki. Pamiętaj, że jeżeli będzie tak, że ten przedmiot jest w bardzo dużej skali cenowej, czyli nie wiem, przykładowo zrobisz torebkę i będę mógł kupić torebkę za trzysta, będę mógł kupić torebkę za dwa tysiące i no, no właśnie to wszystko zależy od smaku.
To kupisz za dwa tysiące, bo mnie tak bardzo kochasz.
Jak to będzie mega pyszne, to wtedy pomyślę, dobra, kurczę, kupię jej tą drogą.
<laughs>
A jak będzie takie średnie, to wiesz, to nie będzie mi zależeć. Musisz o tym pamiętać, bo do sklepu idę sam i ja wybieram sam przedmioty.
Dobra, jaki jest twój ulubiony kolor?
A jakie to są?
Czerwony, niebieski, zielony i żółty, ale można pomieszać je i zrobić inny kolor jeszcze.
Możesz zrobić zielony.
O, ale to jest zielony ładny, taki głęboki. Awokado takie.
Trochę tak, no, no bo z żółtym zmieszałaś, nie? Musisz dać więcej tego barwnika, żeby to było takie żywsze.
Chcesz żywe?
No chyba fajnie, jak będzie żywe, nie?
Tak? No dobra, to masz mnóstwo barwnika wtedy. Podoba ci się taki kolor, naprawdę?
A czemu ty się mnie tak pytasz?
A skąd wiesz, że to nie jest coś dla ciebie?
Nie wiem tego, no ale no...
To dalej ci się podoba taki zieleń?
Tak, jest ładna. Jeżeli jest to dla mnie, no to jest ładna.
Okej. O, jest. Ładnie.
Póki co mamy prostokąt.
Nie za małe to jest.
Czyli co, musisz zrobić większe.
Tak. Próba numer dwa.
To ma tak być.
Właśnie na początku zastanawiałem się, co to jest, myśląc o prostokącie, ale teraz jak dorobiłaś jakieś takie dwa dziwne dingolongi z dołu, to nie mam pojęcia, co to jest.
Dingolongi?
O wow.
To tak ma być, to nie jest zepsute.
Taki jest zamysł tego.
Tak, jest ładne.
Dla mnie to jest lizak jakiś albo lód na patyku, nie wiem.
To ma, nie, nie zastanawiaj się nad tym. Zobaczysz później.
Dobrze. Ej, dobra, ja widzę, co to jest.
Zobaczymy.
Coś kobiecego to jest.
No!
Mhm.
Czy ja ci będę mogła powiedzieć, co to jest, czy ty będziesz musiał sam zgadnąć?
Spróbujemy się domyślić. Generalnie tu nie chodzi o to, żebym ja się domyślił, tylko żebyś faktycznie zrobiła po prostu tą rzecz i żeby ona była zjadliwa. Jeżeli się nie domyślę, no to mi podpowiesz. Ale ja mam tutaj dwa strzały. Pierwszy z nich, bardziej prawdopodobny, to jest torebka. Tylko że nie pasuje mi tutaj jedna rzecz. Skąd ja ci wyczasnę taką kolorową torebkę i raczej takiej kolorowej torebki byś nie chciała. Zrobiłabyś ją raczej brązową, żeby była już brązowo skórzana, albo jakąś jasną. Chociaż z tego co kojarzę, są takie torebki w taką zieloną skórę jakby krokodyla. No to to może mieć jakiś sens. I jest srebrny łańcuszek. Albo druga rzecz, która mi przychodzi do głowy, kojarzyło mi to walizkę. I teoretycznie tutaj ta rączka jest taka walizkowa, taka, że z nią idziesz tak ziup i idziesz. Także to jest albo torebka, albo walizka. A, okej. Pokaż, co tam w tle stoi. Czyli to jest walizka.
Tak, dla ciebie, bo ostatnio jak byliśmy na wakacjach, to mówili, że chciałbyś sobie kupić taką walizkę podręczną, na którą będziesz przyklejał naklejki z różnych miast, państw, gdzie, gdzie byłeś.
Dziękuję. Tak. Znaczy ja to chcę od kilku lat zrealizować, tylko nigdy tego nie, nie miałem kiedy zrobić.
No i widzieliśmy u Kasi, Kasia ma taką właśnie walizkę pełną naklejek,
Tak. I to mnie jeszcze bardziej zmotywowało, żeby w końcu to zrobić.
więc yy, kupisz sobie dzisiaj walizkę.
Tylko nie wiem, czy dostanę taką na miejscu. Pójdziemy poszukać, jak nie znajdę, to zamówię z netu najwyżej. Tylko, czy to jest dobre? Musimy to sprawdzić.
No sobie nie połamiesz.
Sam cukier.
<laughs> Lubisz słodkie.
No ale jest zjadliwe. Nawet jakby nie było, z racji tego, że to jest dla mnie, to bym powiedział, że jest. Idziemy na zakupy w takim razie. Chodzę po galerii od godziny i nie mogę totalnie znaleźć walizki. Całego procesu chodzenia raczej nie będę wam tu wrzucał, bo nie było nic ciekawego. Kto normalnie kupuje zieloną walizkę? Znalazłem w internecie taką o walizę. Myślę, że jest spoko. Po prostu zamówiłem przez internet i będziecie ją widzieć pewnie w przyszłości. Także w ten sposób rozwiązujemy problem z walizką, a wam polecam oglądać do końca. Mogę wam zlinkować, że następne zakupy będą naprawdę grube. Bo to kupowanie jakby nagrywałem po gotowaniu i ja już wiem, co będzie. Także oglądajcie dalej. Teraz mamy takie składniki. Masz tutaj różne makarony, różne sery, różne mięsa, różne dodatki. Jest bardzo dużo opcji generalnie.
No jakbym ci tylko Pepę położyła i George'a, to ci kupił świnkę, no i git.
To bym ci kupił świnkę.
Czy ja mogę po prostu taką lasagne sobie ugotować?
No tak.
I wtedy mogę sobie z niej coś wyciąć.
Możesz.
Dobra, to tak robimy. Nie wiem, czy to będzie dobre.
Okej.
Mam nadzieję, że będzie. W takim garnku się uda to tworzyć.
Na patelni chyba nawet bym to zrobił.
No ale to jest garnk i patelnia. O.
Ciekawostka, nigdy w życiu nie robiliśmy lasagne i tego makaronu nigdy nie używaliśmy.
Teraz na drugiej patelni zrobimy sobie sosik. No i tu mamy jakiś sos pomidorowy z winem. Oho, wiedziałeś co kupić. Zobaczmy, jak to smakuje w ogóle.
No jestem ciekaw, to jest sos Lidla. Dobry jest, taki amerykański.
Tak?
W ogóle widzowie, jeżeli chcecie więcej gotowania, no to jeżeli jeszcze nie wiecie, to mamy kanał Jaworscy Gotują, na którym gotujemy i jest content około kuchniowy. Zapraszam was serdecznie. Link macie do kanału oczywiście w opisie. Tam my poznajemy nowe smaki, wam polecamy smaki, jakie my znamy i tak dalej. Także warto sobie tam wejść, jeżeli chociaż trochę z kuchnią macie wspólnego w życiu codziennym.
Ale to śmiesznie bąbelkuje, zobacz.
Bez kitu, ale to się śmiesznie fest gotuje.
No i będzie stał teraz przez dziesięć minut i patrzył na makaron.
Ale patrz, jak on teraz zajebiście tak się uniósł na środku. I to się wszystko tak kumuluje jak taki wulkan.
No bo ja go tak uniosłam.
Jakbyś tu położyła jeszcze dwa, to w środku byłby taki gejzer i by się robiło takie puch, puch, puch. Zajebiste.
No, zajebiste.
Musimy częściej gotować makaron lasagna.
Czyli częściej będziemy jeść lasagne?
Nie, po prostu będziemy gotować ten makaron, później będziemy go nożyczkami kroić na spaghetti i będziemy jeść spaghetti. Bo lasagna to jest najbardziej useless danie dla mnie dalej. I tu robisz sos bez mięsa?
No a co mam zrobić z kiełbasą?
Zajebiste by to było!
Nie.
Jakbyś do tego wkroiła kiełbasę i ogóreczka, to ja bym ci, dziewczyno, cokolwiek robisz, kupił najdroższe, jakie bym znalazł w sklepie. A tak ci kupię takie pośrednie.
No i git, ja chcę pośrednio.
To jest tak swojski smak. Jadłeś jakiś taki swojski makaron?
Nie, nie lubię takich.
Taki, że kroisz tę kiełbę, kroisz tę cebulę, kroisz tę do tego ogórasa, smażysz to wszystko, zalewasz sosem pomidorowym, takim właśnie gotowym i do tego dodajesz makaron, dużo sera żółtego i to jest taki makaronik.
A ty masz dziwne smaki.
Okej, ja już wiem, co to jest.
Nie wiesz.
No koszulka, no albo jakaś bluza, sweter, sukienka. Póki co, to wygląda, widzowie, jak strzałka na miniaturce.
<laughs> Bez kitu. Dobra, dawaj.
Mamy miniaturkę. Mam bardzo ważne pytanie, bo w walizce brałem pod uwagę kolor.
Mhm.
Czy tutaj też mam brać pod uwagę kolor?
Nie no, ten sos to nie, ale może być ten kolor na przykład makaronu.
Okej. Bardzo dobrze, że to posypałaś.
Czemu?
Czy możemy coś ustalić tutaj przy tym?
Co?
Że ja ci to kupię, nie ustalając z tobą, co to jest?
No. No możemy, no.
Mam nadzieję, że to dostanę w sklepie. Powinienem to dostać.
No ale ja bym chciała, żeby to było coś, co ja założę.
Dobra, co to miało być?
Płaszcz.
No dobra, to przez ten ser trochę podchodzi pod płaszcz. Zobaczę, jak znajdę taką rzecz, na którą według mnie to wygląda, to kupię ją, a jeżeli nie znajdę, to w ostateczności będzie to płaszcz. Dobra, a no tylko czy to smakuje?
No nie jest dobre, ale jest zjadliwe. Niedoprawione w ogóle, nie doprawiłaś tego.
No.
Dodałeś samą cebulę i to tyle. Mogę się bardziej postarać. Ale jest git, no jest zjadliwe, jakby zjadłbym to.
Mogę się bardziej postarać. Zrobiłam płaszcz z makaronu, a on mówi jeszcze, mogę się bardziej postarać.
To jest jedno z tych dań, które nie do końca ci smakuje, ale ma w sobie coś, że ci ciągnie, żeby iść to dalej. Dobra, idziemy na zakupy. Teraz tak, moim zdaniem ten makaron najbardziej przypomina taki sweter w owieczkę. Postaram się coś takiego znaleźć. Jak nie znajdę czegoś takiego białego, puchowego, to w ostateczności no kupimy ten płaszcz.
Five minutes later.
Przeszedłem chyba każdą sieciówkę w galerii. Znalazłem nawet na stronie coś, co mnie interesuje. Na stronie pokazało mi, że jest to dostępne w H M-ie, w galerii, w której jestem. Poszedłem do H M-u i tego nie było. Także nic z naszego puchowego sweterka, ale za to znalazłem fajny płaszcz. Taki o, lekki, wiosenny. Także biorę to i lecę do kasy. Wy za to lećcie oglądać kolejne gotowanie, bo na końcu zrobimy reakcję Oli na wszystkie rzeczy, które kupiłem. No, także teraz wlatuje trzecie gotowanie. Ostatnia rzecz będzie ciekawa. Wy teraz na ekranie widzicie składniki, ale tu z tyłu jest schowana jedna bardzo istotna rzecz, która jakby mówi już wszystko, czyli to.
Okej, ja mam tylko pytanie. Dzisiaj jest jakiś sos?
Zapomniałem ci sosu dać do tej pizzy, tak? Już ci daję. Sorry, zapomniałem. Masz tu sos pomidorowy. Stwierdziłem, że nie będę cię męczył i nie będę ci kupował mąki i tak dalej, tylko kupię ci gotowe ciasto, żeby było po prostu łatwiej, nie?
Okej. No dobra. Pierwsza rzecz była miła dla ciebie. Druga rzecz była taka fajna dla mnie. To trzecia rzecz musi być najfajniejsza dla mnie.
A, myślałem, że będzie jakaś wspólna, albo dla piesków.
Nie. Dobra, widzowie, ja próbuję tutaj coś wyciąć.
Czy to będzie torebka?
Nie wiem.
To będzie torebka!
To jak już wiesz, to mogę tutaj napisać jakiś Louis Vuitton czy coś takiego.
Eee, albo kłódka.
Nieprawda.
Ustalmy, że to jest kłódka, widzowie, nie torebka.
<laughs> Nie. To jest torebka z kłódką. Gotowe.
No jakiś sos, coś ten?
Ha, no gotowy kształt. Czemu wziąłeś sos pomidorowy z rukolem? Z rukolą?
Nie wiem, wziąłem po prostu jakikolwiek sos pomidorowy.
Nie wiem, czy to będzie dobre, ale jak coś, to wino sosu, nie moja.
Hmm, pomyślimy.
<laughs> E, no powiedziałeś, że bez budżetu, tak?
Zależy, jak droga to będzie torebka.
Gdybyś określił na początku, no to...
No tak, tylko wszystko zależy od tego, jak ta torebka będzie wyglądać, nie? Jak to będzie, wiesz, wyglądać jak torebka, nie wiem, z H M a za osiemdziesiąt złotych, a nie jak torebka Louis Vuitton za sześć tysięcy złotych. No to sorry, no będę zmuszony kupić torebkę z H M a, mimo że bardzo chciałbym ci kupić tą Louis Vuitton.
Nie ma problemu, zaraz ci napiszę tu co chwilę Louis Vuitton.
Nie, no to ewidentnie jest kłódka według mnie. No zobacz, żółta kłódka.
Jak mi kupisz kłódkę? <laughs>
<laughs> Dziurkę na klucz możesz zrobić brokułem na przykład.
Weź, chłopie. Psujesz mi tutaj moją wizję artystyczną. No nie wiem, czy ja bym chciała tutaj dodawać jakąś markę, bo jeżeli ja dodam jakąś markę, to ty zaraz tak przeinaczysz, że mi tego nie kupisz, tak czy siak.
No, jak uważasz? To już jest twoja decyzja, co zrobisz.
A dobra. Zrobię jakąś taką drogą torebkę, I zobaczę, co mi kupisz. Czy mi kupisz tą drogą torebkę, czy pójdziesz do H M a i będziesz malował na niej, czy coś.
Okej. To jest z pomidorów zrobić nazwę tej marki?
Tak.
Myślę, że jeżeli będzie to marka premium i kiedyś miałoby dojść do współpracy, to raczej już nigdy do niej nie dojdzie. Jak zobaczą, że ich logo robiliśmy z pomidora.
Dojdzie do...
L V.
A co tam? Niech będzie.
Dobrze, że w Gdyni mamy bazarek. <laughs>
Gotowe.
Gotowe?
Tak. Czekam na moją torebkę Louis Vuitton.
Musimy jeszcze włożyć do pieca.
Mhm.
Zobaczyć, czy jak wyjdzie dalej będzie widać to L V. Czy się może rozmyje i czy będzie zjadliwe.
Mhm. Będzie na pewno.
No się okaże. To L V
Jest dalej L V.
wygląda średnio jak L V.
Nie. Mam ci, mam ci znaleźć taką torebkę, która ma takie L V?
Dobra. Przykładowo, nie ma w Polsce takiej torebki.
To jedziemy za granicę. I kupujemy.
A czy może być torebka marki konkurencyjnej?
W sensie?
No na przykład masz Louis Vuitton, masz... Yy... No nie wiem, jakieś, jakieś inne, no nie wiem, nie znam.
Nie znasz innych marek! <laughs> No, no powiedzmy, no Prada.
No Givenchy na przykład, albo Prada.
Prada, no.
Może być?
Może być.
Dobra, sprawdźmy, czy to, bo to zjarałaś, czy to w ogóle jest dobre. Uj. Nie masz tego zjeść. Z chęcią bym ci kupił Louis Vuitton. I to największą, jaka jest, ale jest niezjadliwe.
Jest dobra.
No jest.
Więc z chęcią mi kupisz największą torebkę Louis Vuitton.
Jest piątek. Ten film wlatuje w niedzielę za dwa dni. Nie jestem w stanie zamówić torebki Louis Vuitton.
Aha. Jesteś w stanie, może pojadę do Warszawy zaraz. Tam jest Louis Vuitton.
Że Witkac?
Mhm.
No, fajna ta kłódka z napisem L V. Idziemy, widzowie, do Castoramy.
Nie wiesz, co zrobić.
Nie wiem, co zrobić.
Nie wie, co zrobić. Stoi taki zmieszany.
No jest git w smaku, no. Dzień dobry, mamy równo siódmą rano i wiecie co? Stwierdziłem, że zrobię to. Jedziemy w tym momencie do Warszawy kupić torebkę Louis Vuitton dla Oli. Pod warunkiem, że ta, którą chce Ola, jest na miejscu. Jak nie, to kupię inną, która wiem, że jest na miejscu, ale też high-endową. Dlaczego to robię? Po pierwsze, jakby nie patrzeć, Ola to zbudowała. Nagraliśmy odcinków Kupuję Ci Wszystko kilkadziesiąt i zawsze było tak, że jak coś robiliśmy, to faktycznie to sobie kupowaliśmy. Ale wiadomo, nie robimy rzeczy nierealnych, nie rysujemy Lamborghini, nie wymagamy realnego Lamborghini, tylko jakby staramy się zawsze w tych odcinkach zrobić rzeczy, które są faktycznie nam potrzebne w życiu. No i wiecie, jak Ola zrobiła tą torebkę, to pomyślałem, kurde, to jest drogie. Ale z drugiej strony jest to rzecz, którą Ola zawsze chciała kupić. Od kiedy ją znam, a jesteśmy już razem ponad osiem lat, to zawsze mi mówiła o torebkach Louis Vuitton, jakichś Birkinach, jakichś Hermesach, jakichś takich chorych firmach. I najlepsze jest to, że to jest tak wałkowany temat u nas w domu, że ja dokładnie wiem, jakie firmy, jakie torebki Ola najbardziej by chciała. I Ola zawsze mi powtarza, że kiedyś jak będzie mogła sobie pozwolić, to sobie taką torebkę kupi. I wiecie, teoretycznie jesteśmy w momencie naszego życia, gdzie no mogłaby sobie Ola na to pozwolić. Wiadomo, jest to duży wydatek, ale mogłaby sobie na to pozwolić, ale wciąż Mimo że o tym mówi, jednocześnie cały czas mówi nie, nie wydam tyle. A ja po chwilowym namyśle stwierdziłem, że wydam dla niej tyle. Wiecie, niedługo też Ola ma urodziny, także powiem jej, że jest to połączone trochę z urodzinami i tak dalej. Także prezent urodziny mam przy okazji z głowy. Nie no, ale jak się zastanowiłem, jaka będzie Oli reakcja na to, gdy dostanie faktycznie tą torebkę, to stwierdziłem, że warto, że chcę ją uszczęśliwić. Ja ogólnie wyszedłem z domu, nie mówiąc Oli, że wychodziłem z domu, ale totalnie nie wie, gdzie ja jadę. Nie wie jeszcze, że jadę cztery godziny w jedną stronę do Warszawy, kupuję torebkę i wracam z tą torebką. Jeszcze nie wiem, jak jej się wytłumaczę, że mnie tyle w domu nie ma, bo pewnie jak wstanie, to będzie do mnie dzwonić. A i swoją drogą, tak jak wam obiecałem, teraz odcinki będą bardziej angażujące. Jak widzicie, to kupuję ci wszystko jest mega angażujące, bo muszę jechać osiemset kilometrów po jedną rzecz, w sumie to prawie dziewięćset kilometrów. No, także możecie zostawić lajka i zasubskrybować kanał, żeby żaden content was nie omijał. Widzimy się na miejscu. No jesteśmy na miejscu, w tym momencie obok mnie jest sklep Louis Vuitton i cały Witkac też. Dziwnie się czuję, bo nigdy nie robiłem tak drogiego zakupu i jakby nie wiem, jak się zachować, w sensie chodzi mi o ubranie, nie? No bo nie wiem, na przykład kupowałem auto, tak? Czy, czy mieszkanie, no to, no to robiłem droższy zakup niż, niż ten, ale chodzi mi o to, że nigdy nie kupowałem ubrania w takim sklepie premium za takie pieniądze i totalnie nie wiem, jak się zachować. Wejść, powiedzieć siema, yy, poproszę torebka i tyle? Czy muszę jakoś bardziej elokwentnie do tego podejść? Nie mam pojęcia. Zacząłem się stresować tymi zakupami. Wchodzimy do środka. O, tu pełno ochrony, to może nie będę nagrywał. Takie tam sobotnie zakupy. Nie no, powiem wam szczerze, że jestem zdziwiony. Po pierwsze, do sklepu była kolejka, żeby wejść i ochroniarz cię wpuszczał dopiero w momencie, gdy był dostępny już pracownik dla ciebie, żeby z tobą chodzić i tobie wszystko pokazywać. U mnie wybór był bardzo prosty i bardzo szybki. Teoretycznie po tym jedzeniu, które Ola zrobiła, powinienem kupić tą torebkę, którą widzicie teraz na ekranie. Była ona najbardziej podobna, ale według mnie wygląda tragicznie. Ja miałem dylemat między dwoma torebkami, które też teraz widzicie na ekranie. Finalnie wybrałem tą, która według mnie mniej rzuca się w oczy. Nie ma dookoła miliona znaczków Louis Vuitton. E, pokazałbym wam ją, ale jest pięknie zapakowana tutaj na prezencik. Także Ola to sobie otworzy w sumie za chwilkę. Ja wracam teraz cztery godziny do domu, a wy w tym momencie widzicie reakcję Oli na wszystkie rzeczy, które dzisiaj kupiłem. Dzień dobry.
Patrz go.
Cześć. Tak, dzień dobry, już. Pro, proszę się schować.
Jaka? Dobra.
Dobra, więc tak. Jeżeli chodzi o walizkę, to zamówiłem taką walizkę.
Uuu, jaka ładna.
Ładne, nie?
I nawet w takim identycznym kolorze.
Fajna. No właśnie, starałem się kolorystycznie dobrać.
I tylko będzie ciężko naklejać te naklejki, bo jest taka...
No to to jest jedna rzecz. Trójkątne trzeba będzie kupować.
No.
To jest jedna rzecz i teraz po drugą.
Okej.
To taka uśmiechnięta.
No bo jestem ciekawa, co kupiłeś.
Więc to jest ta torebka, którą zrobiłaś.
Ale miało być po kolei.
Nie no, żartuję, to jest ten.
<laughs> Okej. Kupiłeś mi trench coat?
Ja nie wiem, czy to jest trench coat, podobał mi się po prostu ten płaszcz.
Okej. Jak wyglądam? Jak detektyw?
Trochę tak.
<laughs> Fajnie, tylko jest za duży.
Za duży jest. No.
Będę musiała wymienić, ale spoko, podoba mi się. Ja pojadę do Zary i po prostu wymienię na mniejszy rozmiar. Ale fajny. Dziękuję bardzo. Nie sądziłam, że wybierz coś takiego fajnego.
Cieszę się, że się udało.
<laughs>
Dobra, stań tam na środku, teraz się odwróć, patrz w stronę kuchni.
Dobra.
I stój tak. Odwróć się.
O kurde. Czy ty... Nie. Ty kupiłeś mi torebkę? Babciu.
Otwieraj.
Ej, ja teraz płaczę, a się okaże, że to jest serio torebka z Pepco. O kuźwa. Coś tu jest. Ja pierdolę. Albo kogoś znasz, kto ma taką, jakąś takie opakowanie i, i wziąłeś od niego.
Tak, jechałem do Warszawy specjalnie po to.
Pożyć, żeby tego nie zepsuć, bo to musi być na pamiątkę. Misiu. I teraz, i co? I to jest torebka Louis Vuitton, to co ja mam ci kupić, żeby ci dorównać do tego?
Buziaczka masz mi dać.
Ja już wiem, co to jest.
Mam nadzieję, że jest dobry wzór.
No już nie wymienimy.
Wymienimy, trzydzieści dni jest.
No jest dobry. Jest mój dream bag. Ja p***ę torebkę. Dziękuję bardzo, misiu. Przecież ja tą torebkę, to ja ją będę... Ja nie będę nosić. Ja będę się bała. Ja nie mam gdzie jej położyć. To musi być jakieś takie honorowe miejsce. Trzeba zrobić porządek w szafie i wyrzucić wszystkie nasze ciuchy, żeby miało miejsce na torebkę. <laughs> Dziękuję. Kocham cię. Nie no, jakby to jest taka torebka, którą... I to gdzie tymi pazurami? To jest taka torebka, która jest tak... Może nawet nie wiem, czy przereklamowana, ale każdy ją ma. I jak widzisz na przykład na jakichś bazarkach takie podróbki, które wiszą, to są zwykle tej torebki. sto procent. Ona jest taka, można powiedzieć, że przereklamowana, że to jest taka typowa torebka Louis Vuitton, ale ona mi się tak zawsze marzyła i ja tak zawsze ją bardzo chciałam mieć, bo pamiętam, jak byłam w gimnazjum, liceum, bardziej w gimnazjum i patrzyłam, co noszą te gwiazdy, wszystkie za granicą, to właśnie nosiły takie torebki i ja sobie powiedziałam, że kiedyś taką kupię. Dostałam, a, dziękuję bardzo. I tak samo było z Range Roverem, więc ja...
Dziękuję. I serio, ja nie będę nosić. A co jak ją pobrudzę? Nie.
Znaczy, fajne jest to, że jeżeli to jest faktycznie dobrej jakości, a z tego co czytałem to jest, to to jest torebka na lata, nie?
Tak.
Wiesz, taką torebkę kupujesz za pięćset złotych powiedzmy, ona po roku, dwóch już jest taka rozmemłana, a ta torebka niby powinna ci wytrzymać dwadzieścia lat.
Dziękuję, misiu. Poczekaj, schowam telefon do mojej torebki.
Spoczko.
Ho, ho. Idziemy gdzieś? To jestem gotowa.
<laughs> Subskrybujcie, widzimy się w środę o czternastej, pa pa.
<laughs> Pa, pa. Dziękuję.
Paczko.